Da się już sprzedać klepsydrę?
Nie, jeszcze nie. Pewnie jeszcze minuta czy coś takiego. Patrzę cały czas. No dobra, teraz jesteśmy 2 miliony nad srebrem. Prawie 2 miliony, bo 999 i 59 sztuk złota. No, brakuje 41 sztuk złota. Do różnicy 2 <laughs> milionów. Nice. <laughs> O! No cóż.
Hourglass.
I nawet nie pokazało przy zdjęciu tym.
Słudzy płomienia.
No cóż.
Name, no name'owi.
It's something.
Dobra, utopimy.
Eliak, żyjesz?
Dobra.
Żyję, żyję, żyję. Przeglądałem sklep Ancient Oilowy.
Z której naprzód, przed nami.
Kurwa.
Dobra.
Hulu.
O ja pierdolę.
Odkręcam na lewo, jakby co.
Streamerskie salesy i gildia.
Drejgon, weź ster.
O panie.
To nie żyjemy?
Możliwe. Dobra, biorę salesy. Znaczy, no, żak.
Bierz ster, no.
O panie.
Nie żałować ćwikły.
No mówiłem. Jak stoisz, dostajesz obronę, a jak intencjonalnie chcesz dostać obronę, to chuja. W ogóle strzelajcie na odległość zwykłymi kulami śmiało.
Mogę się wystrzelić?
Jak macie kąt. A, możesz spróbować, ale nie rób tego, bo nic ci to nie da przy nich.
Kurwa.
O, coś oberwaliśmy.
O, dostali po...
Dostali w żagiel.
O kurwa.
Au.
Dwójkę im chyba ściągnęliśmy.
Nie, oni podginęli.
Dół jest w porządku?
Właśnie, trzeba...
Dostało jedno, ale już łatam.
Biorę wodę.
Au.
No trochę dół poklepało.
O, zdjąłem im dwóje. Ha!
Au.
Dobra, pomóżmy mu.
O, typ, typ!
Yep.
A nie żyje!
Dobra, tłuszczcie go, tłuszczcie, ja to dół ogarnę.
Gdzie on jest?
No na górze.
A, jest za tym.
Kurwa.
Kuźwa, ja dostałem. Nie podniesie mnie.
Blunder.
Typ! Za tobą!
Wstawaj, wstawaj. Au, zginąłem. Skąd? Skąd on, kurwa?
Za tobą był. Wskoczył dosłownie za ciebie z blanderem.
Balkon.
Kurwa, oni skaczą, wyskakują.
Małpy.
Ja miałem ubić.
Jakby coś jest woda na dole pewnie.
Miałem ubić typa, dostałem kulą.
Tak, już drugi dek.
No to po nas. No to po nas.
No, to jest.
Tak, już koniec.
Ale co za bullshit!
Wolf.
Czemu ja dostałem tak kulą po twarzy?
3.